Przede wszystkim bardzo dziękuję za zaproszenie i przede wszystkim chciałbym pogratulować. Jestem pod ogromnym wrażeniem Państwa dorobku i to od samego początku uczestniczę od rana. No, chylę czoła, także bardzo dziękuję za też zaproszenie. Dobrze, ja będę mówił troszeczkę taki konkretnie i potem to przedstawiam zupełnie coś nowego. Trochę się tutaj poproszę Państwa o jakieś komentarze, może potem. Mianowicie temat dotyczy nowej metodyki do weryfikacji dokładności czy tam bezpieczeństwa przyszłych samochodów, pojazdów autonomicznych. Patrząc z punktu widzenia tylko, tylko i wyłącznie globalnego pozycjonowania, czyli tak naprawdę nie, nie dotykamy tutaj jeszcze dodatkowych sensorów. Natomiast pytanie brzmi, jak właśnie system pozycjonowania może mieć impact na bezpieczeństwo przyszłych samochodów. W związku z tym no trochę tutaj przedstawić trzeba nasze działania i tak naprawdę nasz cel. No, tak naprawdę no wszyscy, wszyscy widzimy, że miasta są zatłoczone. No wiadomo, że takim potencjalnym usprawnieniem będzie wprowadzenie pojazdów autonomicznych albo usprawnienie ruchu ulicznego, prawda? W związku z tym proponujemy szereg rozwiązań, żeby tak jakby no, nasze życie tutaj polepszyć. W związku z tym proponujemy wysokiej dokładności mapy, systemy nawigacyjne, a przede wszystkim ten systemy wspomagania właśnie real-time'owego, jeśli chodzi o podróż. I teraz tak, wzięli pod uwagę obecny stan wiedzy i to, co się dzieje w pojazdach autonomicznych, no to warto wskazać chociażby takie tutaj skrzyżowanie, na którym no, może się pojawić setki samochodów. No i pytanie, czy sobie poradzą w trybie autonomicznym bezkolizyjnie pokonać taki, takie skrzyżowanie. Jest to typowe skrzyżowanie. Pytanie jeszcze jest otwarte. Nieznany mi jest jeszcze tak naprawdę żaden eksperyment albo czy, czy tym bardziej rzeczywiste działanie, żeby sto samochodów autonomicznych naraz się tutaj zorganizowało i bezkolizyjnie pokonało. W związku z tym podjęliśmy próbę no, takiej analizy właśnie, jak byśmy mieli pojazdy wyposażone właśnie w G P S-y, prawda? No to pytanie, na, na, jak to w ogóle zmierzyć, jak podejść do, do, do tak naprawdę bezpieczeństwa. No, tutaj akurat sięgnęliśmy trochę po literaturę. Właśnie w tym artykule poniżej tutaj zacytowanym jest, jest wykazana, jest pokazana praktycznie analiza bezpieczeństwa, która się sprowadza tak naprawdę do, do geometrii pojazdu, który ma się poruszać pomiędzy liniami. No jeżeli, jeżeli ta zwykła geometria będzie tutaj spełniona, prawda, czyli nie wyjedziemy poza, poza obrys dwóch linii, no to wtedy można uznać, że jesteśmy bezpieczni. No i przy takim założeniu, takiej prostej geometrii, można powiedzieć, że nasz system globalnego pozycjonowania dla małego samochodu powinien nam dostarczać informacji nie gorszej niż siedemdziesiąt dwa centymetry. Ale już jak zwiększymy rozmiar pojazdu, no na przykład taki duży pick-up sześciokołowy, no to już mamy tylko czterdzieści centymetrów. No i te dwie wartości dla nas są w tym momencie kluczowe, już nie będę tutaj wchodził w szczegóły konkretnych pośrednich liczb, ale chcielibyśmy właśnie tutaj odpowiedzieć, czy jest to możliwe, zapewnić taką precyzję, stosując nowoczesne G P S-y. W związku z tym zaproponowaliśmy nową metodykę takiego, takiego, można powiedzieć, pomiaru, czy tam eksperymentalnej walidacji, która się składa z sześciu elementów. No przede wszystkim e, powinniśmy zebrać jakoś dane, w związku z tym taki zdefiniowaliśmy minimalny setup, minimalny, minimalną konfigurację systemu mapowania. E, no, stosowanie danych z G P S-u, prawda, i N S-u, następnie przetwarzanie danych lidarowych, które wspomagają proces rejestracji danych, uspójnienie tych danych, no i przede wszystkim właśnie zweryfikowanie dokładności jako do, tych G P S-ów, wykorzystując właśnie algorytmy bazujące na alignmencie lidarowym, no i, i przede wszystkim analiza bezpieczeństwa. W związku z tym chciałem zwrócić uwagę tutaj na ten taki no, przykład tak naprawdę weryfikacji naszej metodyki. W związku z tym zbieramy dane z wielu systemów pomiarowych jeżdżących po, po drogach, akurat w tym przypadku autostradach Stanów Zjednoczonych. Kolekcjonujemy dane z G N S-a oraz I N S-a i LIDARa. W związku z tym, że dostępne są pakiety przetwarzające, wyznaczające trajektorię tak naprawdę z odbiorników G P S i I N S oraz dostarczające pewne, tu w przykładzie, na przykładzie Novatela, pewne precyzje, prawda? W związku z tym można powiedzieć, że tutaj na czerwono zaznaczyłem, że jeżeli nasz pojazd będzie generował, będzie się lokalizował w klasie jeden bądź dwa, na przykładzie Novatela, no to mówimy, że będzie bezpiecznie. No i chcemy to sprawdzić, czy, na, czy to występuje wszędzie, ewentualnie jakie są problemy z tym związane. W związku z tym, że mamy trajektorię i mamy te dokładności, no to pytanie jest, czy tutaj już możemy zamknąć przygodę właśnie tej weryfikacji? No nie możemy, no fajnie byłoby, mówiąc kolokwialnie, wprowadzić pewien mechanizm sprawdzenia tych algorytmów wyznaczania trajektorii i precyzji, wykorzystując dane laserowe dzięki wprowadzeniu tym obserwacjom jesteśmy w stanie potwierdzić precyzję tego G P S. I na tej podstawie dopiero my możemy tutaj mówić o jakiejkolwiek analizie bezpieczeństwa podług tej geometrii, którą wcześniej mówiłem. No i w ramach prac badawczych też no, no, tak naprawdę zidentyfikowaliśmy wiele, wiele, wiele wyzwań tak naprawdę naukowych, inżynieryjnych i wszelakich, o których za chwilkę opowiem. Jeśli chodzi o potwierdzenie tej metodyki, to sprawdziliśmy ją na danych pokrywających Stany Zjednoczone i w szczególności koncentrowaliśmy się na autostradach, na skopie autostradowym. Sumaryczna liczba kilometrów to ponad milion na przestrzeni dwa tysiące szesnastego i dwa tysiące dziewiętnastego. To, to pozwala nam tak naprawdę uwiarygodnić nasze podejście, dlatego że w sensie takim no ilościowym, zaryzykuję stwierdzeniem statystycznym, możemy tym eksperymentem potwierdzić nasze, nasze tezy. A teza jest taka, że wybierając możliwie wysokiej klasy odbiornik G N S S, który tak naprawdę jest dobrym modelem, takim no, docelowym modelem instrumentu wymiarowego, jaki będzie w samochodach autonomicznych, to pozwala nam stwierdzić, czy jesteśmy w stanie osiągnąć jakieś właśnie bezpieczeństwo. W związku z tym, że akurat tutaj na przykładzie konkretnie systemu G N S S oraz I N S, jeśli chodzi o Novatela, Novatel twierdzi, że algorytmy R T K oraz P P P na świecie się, no, precyzja osiąga dziesięć centymetrów. No, gdyby to była prawda, to byłoby wszystko w porządku i tą analizę można byłoby w tym momencie zakończyć. Ale co, co zrobiliśmy? Policzyliśmy, <clears throat> przepraszam, policzyliśmy liczbę kilometrów w konkretnych klasach i okazuje się, że sześćdziesiąt jeden procent danych z, z tych miliona kilometrów jest klasy pierwszej, czyli precyzja do piętnastu centymetrów, a już trzydzieści dwa procent z precyzją do czterdziestu centymetrów. Czyli widzimy tutaj, że już na tym konkretnej weryfikacji już coś się może dziać z bezpieczeństwem, prawda? W rezultacie otrzymaliśmy trajektorię, tak? Tutaj troszeczkę muszę nawiązać do tego, jak jest zbudowana trajektoria, czyli jest to zbiór konkretnych póz w czasie i one takie konkretne pozy definiują nam trajektorię. I to są takie typowe tutaj, można powiedzieć, konfiguracje trajektorii w naszym zbiorze danych, które podległy przetwarzaniu. Elementem metodyki też jest no, zbiór podstawowych operacji na danych lidarowych, żeby po pierwsze usunąć, usunąć szum związany z innymi pojazdami.
Oraz klasyfikacja na konkretne, można powiedzieć, prymitywy, dzięki czemu można zdefiniować konkretne landmarki, o, o których za chwilę będę mówił. No i tutaj widzimy właśnie, jaki usuwanie właśnie takich szumów oraz, oraz etykietowanie na powierzchnię, ściany i inne, które pomagają w dalszym procesowaniu. Całe zagadnienie, cała metodyka opiera się na takim fundamentalnym założeniu, że algorytm alignmentu nie, w, nie, nie wprowadzi dodatkowo takiego nieoczekiwanego błędu, na przykład przesunięcia offsetu względem danych wejściowych. I teraz tak, zakładamy, że naszą, tu jest trochę odwrotna założenie niż, niż ogólnie stosowane, mianowicie my, my chcemy poprawić tak naprawdę trajektorie, które są dokładności właśnie wysokiej. W związku z tym, dodając landmarki wyznaczone przez LIDAR, jesteśmy w stanie poprawić relatywną pozę, relatywne pozę pomiędzy trajektoriami, a dzięki temu, że wprowadzamy odpowiednie tak jakby no, constraints, czyli no, wprowadzając pewne ograniczenia do, do naszego algorytmu, powodujemy, że średnio kwadratowo nie nastąpi taki no, niechciany dryft, nieoczekiwany dryft systemu. Dobrze. Żeby zademonstrować to, jak to działa, to tutaj na rysunku widać właśnie taką no, rozwarstwioną, rozwarstwiony landmark w postaci słupa, prawda? I teraz tak, algorytm po prostu zwyczajnie wprowadza te wzajemne obserwacje, dzięki czemu modyfikując tą trajektorię, otrzymujemy spójny obraz rzeczywistości. To jest pierwszy element, można powiedzieć, całej układanki. Drugim to jest ta georeferencja, którą nadaje tak naprawdę wejściowa trajektoria wyznaczona przez algorytm Nowatela i chcemy, żeby po prostu nasza trajektoria przechodziła przez tą georeferencję, czyli średnia kwadratowa, żeby się nie oddalała. Ważnym elementem też jest tak naprawdę tak zwany model ruchu. Chodzi o to, że jeżeli przewidujemy, że, żeby kształt trajektorii pozostał niezmieniony, dzięki czemu nasze trajektorie wyjściowe są tego samego kształtu jak wejściowe. To jest, to jest takie założenie. W związku z tym algorytm alignmentu przede wszystkim składa się z trzech elementów, czyli z modelu ruchu, z georeferencji oraz landmarków. I, i tutaj właśnie pokazałem taki właśnie się wszystko składa, prawda? Natomiast ważne jest to, jakie są problemy, jakie są wyzwania na, w, ty, w tej klasie problemu. Mianowicie pierwsza rzecz to przemalowania na drodze. Jeżeli chcemy się dopasować na tak zwanych landmarkach, no to każda zmiana rzeczywistości spowoduje powstanie takich obserwacji, które są, mogą niekorzystnie wpłynąć na wynik. Kolejne, kolejne wyzwania to są tak, to, no, zmiany geometrii na drodze, czyli przebudowy, prawda? Kolejny, kolejny element, który jest wyzwaniem. Kolejnym to są tak naprawdę No, zmieniające się otoczenie w postaci roślin, które, które biorąc pod uwagę różne sezony, no to będą inaczej wyglądały te drzewa, prawda? Będą się pojawiały bądź znikały. Bardzo, bardzo trudny problem do, do rozwiązania. Natomiast z punktu widzenia takich technicznych wyzwań to jest to, że w zależności od warunków pogodowych różne sensory, czy no, w naszym przykładzie, na naszym przykładzie LIDAR, dostarczają różnych danych. Można powiedzieć, że oczekiwanym wynikiem, tak jak widzimy tutaj na górze, jest pełnowartościowa chmura punktów, która, prawda, pokrywa całe, całe tutaj pole obserwacji. Natomiast kiedy mamy inne warunki środowiskowe, w postaci chociażby śniegu czy, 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 czy innych, no te dane lidarowe są już wątpliwe. I to, to jest, to jest wyzwanie, dlatego że no nie da się tak łatwo uzupełnić danych, których nie ma, prawda? Z takich ciekawszych wyzwań to nietrzymanie się standardów, jeśli chodzi chociażby o pewne cechy na drodze. No, napotkaliśmy się, że w Stanach w pewnych miejscach po prostu są kropki zamiast linii. No, trzeba się na to przygotować odpowiednimi algorytmami, żeby można było wykryć takie prymitywy i odpowiednio je wykorzystać. No i kon- konkretnym wyzwaniem też jest właśnie e, dziwna przebudowa bądź nie, w ogóle nie, nieznane, nieznane sytuacje drogowe. To, co jest najważniejsze, to tak, co się okazuje? Okazuje się, że po pierwsze potwierdzamy, że osiemdziesiąt cztery procent danych z klasy pierwszej faktycznie należy do tej klasy, a już z klasy drugiej dziewięćdziesiąt trzy procent. Istotą jest to, że nie wszystkie dane są tej samej klasy, nie spełniają te war- wartości, jakie wskazuje, że tak mówiąc brutalnie, algorytm Battella. Ale i tutaj można byłoby jeszcze na tą tabelę spojrzeć. Sumarycznie dziewięćdziesiąt pięć procent danych spełnia założenie czterdziestu dwóch centymetrów dokładności. Oznacza to, że na każde sto metrów pięć metrów jesteśmy w zagrożeniu, tak mówiąc statystycznie, prawda? Jakby to mogło mieć, gdzie to mogłoby mieć znaczenie? I tutaj pokusiłem się o pokazanie takiego przykładu właśnie drogi pomiędzy Los Angeles a San Diego. I tutaj zaznaczyłem kilka z mojego punktu widzenia ciekawszych właśnie takich, można powiedzieć, sytuacji groźnych, prawda? Podług tej metodyki. No to proszę spojrzeć. Jedną z klasą yy, takich problemów to jest właśnie, to są skręty, nagłe skręty. Tutaj I N S często, często może powodować, że te błędy będą duże, więc tak to jest pierwsza klasa problemu, tak. Druga klasa problemu to jest taka, że mamy jakieś obiekty przesłaniające niebo, w związku z tym zasadność, zasada działania G P S-u, no wiadomo, może tutaj być wątpliwa. I co jest ciekawsze, tutaj mamy często właśnie różne kolumny podtrzymujące ten, ten wiadukt. Prawda? To jest kolejna klasa problemu. Trzecia klasa problemu to jest jazda między roślinnością i duży zakręt, prawda? Więc widzimy, że tak naprawdę no, te manewry krytyczne, czyli zjazd z, z autostrady, no, będzie dość istotny. Ciekawy problem to jest taki, że teoretycznie nie spodziewałbym się, że tutaj mogłoby nastąpić jakieś zagrożenie, ale mimo iż mamy otwarte niebo, jesteśmy na powierzchni, nie widać tutaj żadnych innych, no można powiedzieć, efektów, które mogłyby wpłynąć na niską jakość G P S-u i N S-u, ale właśnie na wiadukcie tutaj mamy coś takiego. Jednym z takich kluczowych problemów, w mojej ocenie właśnie takim, którym trzeba się przyjrzeć, to są wielopoziomowe konfiguracje drogi. Okazuje się, że drogi nie można rozpatrywać jako dwuwymiarowy, prawda, obiekt, natomiast tutaj widzimy cztery albo pięć poziomów i okazuje się, że rozpatrując taki kawałek jako dwa D, to w tym momencie mamy no, bardzo dużą rozbieżność tych błędów, bo tu trzeba wprowadzić jakąś dyskryminację trójwymiarową i to, tu jest taki obiekt zainteresowania właśnie, w jaki sposób przekazać informację samochodom autonomicznym, przede wszystkim, przede wszystkim na którym poziomie jest i z jaką precyzją się nawiguje, prawda? No i to, to jest właśnie już
Panie Januszu, jeżeli można prosić, jeszcze dwie, trzy minutki mamy tylko, już nam trochę się czas skończył.
dokładnie tak, bo mam, dziękuję, bo mam jeszcze trzydziestosekundowy właśnie ten filmik i ja zdążę.
A, to świetnie, bardzo proszę.
Więc na koniec chciałem tylko pokazać, jak wygląda mniej więcej spektrum naszych, no, tego datasetu, który wykorzystaliśmy do, do tego, aby właśnie pokusić się o tą analizę. Także, także bardzo dziękuję i chyba się zmieściłem w czasie.